Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić jeden z tematów, który nie tak dawno był omawiany na jednym ze zgromadzeń naszej wspólnoty osób, którzy wierzą w Pana Jezusa jako naszego Boga i Ojca. Yy, mianowicie temat dotyczy końca prawa. W Księdze Rodzaju w czterdziestym dziewiątym rozdziale, w wersecie dziesiątym czytamy, jak to patriarcha Jakub na łożu śmierci prorokował. Nie będzie odjęte berło od Judy, ani prawodawca z pomiędzy jego nóg, aż przyjdzie Szylo i jemu będą posłuszne narody. Bóg zapowiedział przez Jakuba, że ród Judy będzie miał władzę i prawo ustalania zasad aż do przyjścia Mesjasza, bo Szylo to jest jedno z imion mesjańskich, który będzie prawowitym królem całej ziemi i któremu podporządkują się wszystkie narody. Wówczas prawo Chrystusa stanie się nadrzędne wobec wszystkich narodów. I wraz z pojawieniem się Mesjasza stało się to, co zapowiadano wcześniej. W Ewangelii Mateusza w rozdziale jedenastym, wersetach od dwunastego do trzynastego czytamy. A od dni Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i gwałtownicy je zdobywają. Bo wszyscy prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. Prorocy i prawo wychowywali ludzi aż do przyjścia Jana Chrzciciela, który wskazał nam Mesjasza, do którego odtąd mamy przychodzić. W Ewangelii Jana jeden siedemnaście czytamy. Prawo bowiem zostało dane przez Mojżesza, a łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Prawo Starego Przymierza zostało zastąpione łaską i prawdą, która nastała wraz z przyjściem Chrystusa i ustanowieniem przez Niego Nowego Przymierza. W liście do Galacjan, w trzecim rozdziale, w wersetach od dziewiętnastego do dwudziestego piątego Paweł pisze: Po co więc prawo? Zostało dodane z powodu przestępstw aż do przyjścia potomka. Czy więc prawo jest przeciwko obietnicom Boga? Nie daj Boże! Gdyby bowiem zostało dane prawo, które mogłoby ożywiać, sprawiedliwość rzeczywiście byłaby z prawa. Tak więc prawo było naszym pedagogiem do Chrystusa, abyśmy z wiary byli usprawiedliwieni. Lecz gdy przyszła wiara, już nie jesteśmy pod pedagogiem. Czyli Paweł mówi, że prawo uczyło nas dobrego postępowania aż do przyjścia Jezusa Chrystusa, który je uprościł i rozszerzył. Uprościł, ponieważ pokazał nam, że wszystkie przykazania zostały zawarte w dwóch przykazaniach miłości względem Boga i bliźniego. O tym czytamy w Ewangelii Mateusza w dwudziestym drugim rozdziale, wersetach od trzydziestego szóstego do czterdziestego.
Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? A Jezus mu odpowiedział: będziesz miłował Pana swego Boga całym swym sercem, całą swą duszą i całym swym umysłem. To jest pierwsze i największe przykazanie. A drugie jest do niego podobne. Będziesz miłował swego bliźniego jak samego siebie. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Czyli z jednej strony Pan Jezus uprościł prawo, tak, bo powiedział, że tak naprawdę wszystko się opiera na miłości do Boga i do bliźniego. No bo spójrzmy na taki dekalog, no jak, jak kocham bliźniego, no to przecież go nie zabiję, tak? Jak kocham bliźnią moją żonę, tak? No to nie dopuszczę się cudzołóstwa, tak? Jej nie zdradzę i tak dalej, i tak dalej. Jak kocham bliźniego, czyli mojego sąsiada, no to go nie okradnę, nie? No i tak samo, jak kocham mojego Boga, którym jest Jezus Chrystus, no to nie będę miał, no to nie będę miał innych bogów obok Niego, tak? Nie będę sobie szukał żadnych tam jakichś świętych czy, czy jakichś innych osób, które by mogły pośredniczyć, tak? Nie będę miał nikogo innego przed Bogiem, Jezusem. Będę się zwracał bezpośrednio do Niego. Nie? Czyli z jednej strony uprościł, bo powiedział, że całe prawo i prorocy opiera się na, na przykazanie względem yy, miłości względem Boga i bliźniego, ale i rozszerzył, gdyż dzisiaj wymaga od nas zdecydowanie więcej. Tak? W piątym rozdziale Ewangelii Mateusza, w wersetach od siedemnastego do dwudziestego ósmego czytamy: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z prawa, aż wszystko się wypełni. Kto by więc złamał jedno z tych najmniejszych przykazań i uczyłby tak ludzi, będzie nazwany najmniejszym w Królestwie Niebieskim. A kto by je wypełniał i uczył, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebieskim. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, podlega sądowi. Lecz ja wam mówię, każdy, kto się gniewa na swego brata bez przyczyny, podlega sądowi. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz cudzołożył. Lecz ja wam mówię, każdy, kto patrzy na kobietę, aby jej pożądać, już popełnił z nią cudzołóstwo w swoim sercu.
Warto zapoznać się z całym fragmentem Ewangelii Mateusza w piątym rozdziale od siedemnastego do czterdziestu ośmiu. Pan Jezus w swoim kazaniu każe nam być doskonałymi, niczym nasz Ojciec. Pan Jezus swoją ofiarą zakończył starotestamentowe kapłaństwo. O tym czytamy w liście do Hebrajczyków. W rozdziale dziesiątym, w wersetach od jedenastego do czternastego czytamy coś takiego. A każdy kapłan staje codziennie do wykonywania służby Bożej, wiele razy składając te same ofiary, które nigdy nie mogą zgładzić grzechów. Lecz ten, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze, zasiadł po prawicy Boga, oczekując odtąd, aż jego nieprzyjaciele będą położeni jako podnóżek pod jego stopy. Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są uświęceni. Czyli co? Mamy tutaj mowę o jednej ofiarze, o jednej ofierze, tak? Że jedna ofiara wystarczyła. Jedna ofiara, którą złożył Pan Jezus. I nie ma potrzeby wykonywania e, dodatkowych ofiar, nie ma, nie ma e, potrzeby powtarzania tej ofiary, bo ona została doskonale uczyniona raz, na zawsze i za wszystkich, tak? I w liście do Hebrajczyków w siódmym rozdziale, dwunastym wersecie czytamy: a skoro zmienia się kapłaństwo, musi też nastąpić zmiana prawa, tak? No bo skoro starotestamentowe prawo zostało zamienione nowym prawem miłości względem Boga i bliźniego, o czym czytaliśmy, o czym czytamy tutaj, yy, o tym prawie, jak wygląda, czytamy w dwudziestym drugim rozdziale Ewangelii Mateusza, tak, w wersetach od trzydziestego szóstego do czterdziestego. Tutaj mamy o dwóch największych przykazaniach, czyli będziesz miłował Pana swego Boga całym swym sercem, całą swą duszą i całym swym przykazaniem, i całym swym umysłem, tak? To jest pierwsze przykazanie, największe. A drugie mówi, będziesz miłował swego bliźniego jak samego siebie, tak? Czyli skoro starotestamentowe prawo zostało zamienione nowym prawem miłości względem Boga i bliźniego, bo te wszystkie prawa, one nas, one są naszym pedagogiem, one nas dalej pouczają, tak? Mamy, możemy się z nich uczyć, tak? Z nich czerpać, ale, ale tak naprawdę, jeżeli rozumiemy, na czym polega miłość do Boga i do bliźniego, no to już w tych dwóch prawach mamy e, całe to prawo, tak? I, i wówczas już, jeżeli poprawnie je to rozumiemy, to nie potrzebujemy już tamtych starych praw, tak? Nowe prawo oparte jest na łasce, wierze i miłości, a nie na systemie ofiar i rytuałów. List do Hebrajczyków, ósmy rozdział, trzynasty werset mówi: a gdy mówi nowe, uznaje pierwsze za przedawnione, a to, co się przedawnia i starzeje, bliskie jest zaniku. Czyli wraz z ofiarą Mesjasza nastało nowe prawo, a stare stało się przedawnione. Tak.
W liście do Rzymian, dziesiątym rozdziale, czwartym wersecie czytamy: Końcem bowiem prawa jest Chrystus ku sprawiedliwości każdego, kto wierzy. Czyli sprawiedliwość możemy osiągnąć wyłącznie w Chrystusie, który dał nam nowe, lepsze prawo. W trzecim rozdziale tego samego listu, czyli listu do Rzymian, w dwudziestym ósmym wersecie, Paweł mówi: Tak więc twierdzimy, że człowiek zostaje usprawiedliwiony przez wiarę, bez uczynków prawa. Bowiem człowieka usprawiedliwia wyłącznie wiara w Jezusa Chrystusa, która objawia się wypełnieniem dwóch przykazań miłości względem Boga Jezusa i Jego Ojca oraz wszystkich ludzi i aniołów. Czyli kiedy kochamy i Boga Jezusa, i Jego Boga Ojca, i kiedy kochamy naszych braci, e, naszych braci aniołów, ale też no, naszych braci innych ludzi, tak? No to wypełniamy, wypełniamy całe prawo, tak? Wypełniamy i to, i to <laughs> nowe prawo, tak? Które Bóg nam wypisuje na naszych sercach, ale i też to stare wypełniamy, tak? Które było, które było pedagogiem. I nowy człowiek, który się naradza w Chrystusie, no to już rozumie, że całe prawo i, i prorocy, całe Pismo tak naprawdę opiera się na dwóch przykazaniach miłości względem Boga i bliźniego, tak? I już wtedy nie potrzeba nam niczego do tego dodawać. To jest dla nas wystarczające. No i to jest piękne, że to jest aż tak proste. Że to jest aż tak proste. Że wystarczy kochać Boga, wypełniać Jego, bo kochać Boga, no to znaczy wypełniać Jego słowa, liczyć się z Nim i wielbić Go, tak? I kochać naszych bliźnich, czyli, czyli czynić, czynić im dobrze, pomagać, yy, też pouczać, ale no wiadomo, e, wszystko w duchu miłości, tak? Że kiedy postępujemy właśnie w ten sposób w myśl dwóch przykazań, no to, no to postępujemy po Bożemu, tak? I, i to jest na chwałę Boga. Dlatego no, kierujmy się nie starymi prawami, tak? Nie przykazaniami starego prawa, tak? Ale, ale nowym prawem, które Bóg wypisuje na naszych sercach i miłujmy naszych bliźnich i miłujmy naszego kochanego Pana Jezusa i wypełniajmy Jego wolę, tak? Bo to też znaczy właśnie miłować Boga. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że, że, że ten temat będzie pomocny dla Was i życzę Bożego błogosławieństwa i, i niech Chrystus ma Was w swojej opiece. Z Bogiem.